Witajcie moi drodzy, z tej strony Dante i witam was dzisiaj w kolejnym jakimś tam odcinku, bo, bo tutaj nie jest związany z żadną serią, którą prowadzę, a mianowicie pogadankę na temat zwiastunu, który, który został udostępniony na P G A dwa tysiące dwadzieścia cztery. Chodzi oczywiście o Gothic jeden Remake. Ja robiłem już kiedyś takie mm, komentary na żywo, oglądając trailer, który dział się w starym obozie. E, dzisiaj zobaczymy jak dubbing e, i dalsza, dalsza część, jeżeli chodzi o content związany z Gothic jeden Remake. E, ja już ten trailer oglądałem, ten zwiastun, więc, więc nie będzie żadnego wow, wow, o kurczę, ale nowość. E, także zapraszam, no i działamy.
Dosyć! Zrzucajcie go!
No, klasyczna scena, tak, no, zrzucają go tutaj do wody. Nie ma za bardzo o czym dyskutować. No, głos y, aktora, który czytał tą, tą, tą frazę, też za bardzo o czym nie ma gadać. Lecimy dalej. Dobra, mamy pierwsze ujęcie takie mega fajne, mm, związane z całym widokiem Górniczej Doliny. Y, dla mnie bomba. Dla mnie bomba, bo jestem w stanie rozpoznać miejsca od razu, tak? Charakterystyczny nowy obóz, y, przepraszam, stary obóz z zamkiem. Mamy mm, <laughs> wieżę Xardasa, tak? Która majaczy na tle mm, zimowych gór. E, I zawsze mnie zastanawiał ten koncept tej wielkiej wieży. Oczywiście on się gdzieś tam w fantastyce pojawia, czyli te wieże i magowie. Natomiast one są zawsze takie incognito i właściwie jak zobaczymy sobie, ile Xardas de facto wykorzystywał te wieże, to, to, to człowiek się zastanawia, po co to w ogóle takie wysokie było. Ale dobra, no widzimy, widzimy sobie świątynię magów, bardzo ładnie zarysowaną, fajnie, tak? Mamy wieżę, mamy tą bramę wejściową, jest też ta po lewej stronie, widzimy tą wieżę łamaną, no mega bomba. Myślę, że lepiej bym tego nie wymyślił. Jeszcze w ogóle gdzieś tam majaczy nam chyba twierdza po prawej, ta, ta stara, gdzie tam z Lesterem sobie będziemy się bujać. Ale dobra, lecimy dalej. Tutaj na razie myślę, że fajnie. No mamy no, jakieś tutaj mm, zestawy skillsetów, czyli wojowników, magów. No i e, pierwsze, co, co, co zwraca uwagę, dla mnie przynajmniej w tym kadrze, który zatrzymałem, a to te szaty magów y, wody wyglądają, jakbyśmy je zamówili z AliExpress i wykonali z poliestru, nie? Jeżeli chodzi o samą mm, grafikę, mm, wizualizację czaru, spoko. Fajnie to zadziało się yy, i, i ta reakcja tych goblinów, bo podejrzewam, że to są gobliny, też spoko. Także tutaj pierwszy taki minus to ta, ta szata magów wody. Yy, dalej zatrzymałem na nie wiem, jakiejś kopalni. Podejrzewam, że albo to jest ta e, jakaś odnoga starej kopalni, albo tej, która zapadła się e, za placem wymian. Może tam nas wprowadzą. No ogólnie fajnie wygląda, tak? E, tutaj sobie wrócimy jeszcze, złapiemy. A tak, dobra, tutaj mamy tego maga. Tu mamy cios chyba już e, dosyć profesjonalny, tak, w wysokim stopniu zaawansowania skilla walki mieczem przeciwko ścierwojadowi. E, ścierwojad? Można dyskutować dużo i długo. Fajny, nie fajny? Myślę, że fajny. Aczkolwiek no, pewnie jakby zrobiono go trochę inaczej, to, to nie płakałbym, natomiast mogło być na pewno dużo gorzej. Sama animacja fajnie wygląda. Dobra, tam pływanie. A no dobra, i teraz patrzcie. E, szata maga ognia. Okej. Tu już jest na pewno lepiej niż w przypadku magów wody e, z poprzedniego mm, klipu. Ale dalej brakuje mi takiej, nie wiem, masy te, tej szaty, żeby ona po prostu taki dawała majestat, żeby to nie był kolejny mnich, nie? W, w Gothicu te szaty pokazywały mm, przez swoją objętość y, taki majestat dla mnie zawsze tych magów, nie? Y, I potem jak grałem w inne gry, gdzie magowie mieli takie, no powiedzmy, szatki w porównaniu do Gothica, to zawsze mnie to bolało, nie? I, i to nie było fajne. No i tutaj widzę, że też ktoś poszedł taką wizję artystyczną, że, że bardziej to przypomina stroje, które są robione na Gothic Larpa. Tutaj jak coś. Też, też gram, gram w tą zabawę. Larpową Gothic. E, ale lecimy dalej. No. O, tutaj patrzcie. I tu przez chwilę był chyba e, nie wiem, arcymag? No bo ta szata... No właśnie, i patrzcie, nie? Bo ta szata jest chyba arcymaga. To, co, to o czym mówię, oczywiście. Animacja, że on kuca, że cokolwiek, no, te modele bez zbroi w Gothicach no, były takie bardzo sta- statyczne. E, no tutaj alchemia widzi, idzie, no jednak prawie dwadzieścia lat ponad minęło, więc, więc tutaj musieli pójść, pójść troszeczkę bardziej dynamicznie. Natomiast no, dalej tego majestatu tej szaty nie widzę, nie?
Witaj w Górniczej Dolinie, ogromnej kolonii karnej.
Dobra, jeżeli chodzi o, mm, o osobę, która czyta. Ja nie pamiętam, który to jest aktor. Mm, I tutaj nie będziemy się zawężać i szukać. Natomiast mm, miałem takie wrażenie, że Mogłoby być, jakby można by dobrać osobę, która miałaby trochę bardziej basowy głos i taki mniej ryczący. I to, broń Boże, nie jest jakby zarzut do aktora, no bo każdy głos ma taki, jaki ma. Natomiast no, można było wybrać kogoś bardziej takiego, który jest mistyczny, tajemniczy, niż yy, gość, który reklamuje nam, yy, nie wiem, kupno czegoś w markecie, tak? Takie ja mam odczucie, nie? Subiektywne. Natomiast jeszcze a propos w ogóle tego, tego kawalątka mapy, który widzimy. No rewelacja, rewelacja. Jeżeli to będzie tak zachowane, to super. Bo jest, jest widać ten upgrade y, tych lat, że mamy więcej drzew, wszystkiego, no to widać, że żyje i mega fajnie. E, obóz odwzorowany zarąbiście. Orkowie, nie?
Wojnę przeciwko orkom, jedynemu
Tu było masę kontrowersji a propos tych orków. Natomiast yy, ja w ogóle pierwszy raz myślałem, że to jest taki, powiedzmy, lightowy ork, tak? To znaczy znowu straciliśmy na tej masie tych orków, bo oni były takie byczory, były takie przygarbione i, i, i to w ogóle fajny był kontrast orków względem na przykład tych Warcraftowych, czy, czy w ogóle The Elder Scrollsów, tak? Gdzie tam orkowie są bardzo humanoidalni, e, ale ten po prostu potem zauważyłem, że to jest hełm. I, i wiecie co? Myślę, że jeżeli idziemy w tą stronę, że ktoś, powiedzmy, może chciał zrobić taki pomost między Gothiciem trzy i tą abominacją orków, to myślę, że to jest dobra droga, tym bardziej, że jeszcze widzimy elementy, nie wiem, jakiejś biżuterii na tym, na tym pancerzu, malunków, ale widzimy pewien aspekt prymitywności też tej zbroi, tak? No tu połączenia jakąś tam na, na tych, na tych przedramionach tych, tych, tych elementów pancerza. No moim zdaniem fajnie, tak? I tu oczywiście serduszko boli, nie? Bo, bo wolałbym może tych takich, nie wiem, prymitywnych orków zobaczyć, ale, ale spoko. Idziemy, idziemy dalej e, z rozwojem e, pewnych rzeczy. E, Koncepty stare zostawmy. Pomijamy oczywiście robienie abominacji konceptów, tak jak, jak jest zrobiono chociażby w, w serialu Amazona, jeżeli chodzi o, o Lotra, tak? No, z pewnymi rzeczami. Co tu jeszcze widzimy? Super, że mm, są detale zrobione, nie? Tutaj macie w prawym górnym rogu szatę chyba nowicjusza. Tu ktoś chyba ze starego obozu widzi, wisi, przepraszam. No, mega fajnie, mega fajnie.
niepokonanemu wrogowi Królestwa Myrtany Król potrzebował rudy do zaopatrzenia swoich armii i dlatego każdy człowiek uznany winnym choćby drobnego
Mm, tu się też zatrzymamy na, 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 na chwilę, bo dalej ten lektor, no jakby, wiecie, no kurczę, no jakbym słuchał kogoś, kto mi y, robi reklamę, nie? Reklamę produktu. To nie jest głos, który pasuje mi do takiego dark fantasy, którym jest Gothic, e, takiego, takiego ciężkiego klimatu. No tu jest gość, to był, ej, słuchaj, chcesz jechać na wakacje do Górniczej Doliny? Zarąbiście. tysiąc dwieście złotych lecisz, albo popełniasz przestępstwo i cię wrzucamy za friko. Natomiast, e, już nie pastwiąc się nad tym doborem, bo to może być rzeczywiście subiektywne i zresztą ten materiał jest subiektywny. Ko- kopalnia? No mega, no te aspekty świecącej rudy, no bajka, po prostu bajka, jeżeli to tak zostanie wypuszczone, a nie, nie zmasakrowane przed premierą. Jak parę różnych gier, to, to naprawdę mega, mega.
występku lądował w kopalniach rudy w Khorinis. Aby uniemożliwić więźniom
No i tu znowu widzimy szatę maga wody, nie? No, już jest trochę bardziej masywna z tej, z tej perspektywy, ale dalej to jest taka typowa szata z, z gier R P G nie? Komputerowych.
ucieczkę, król wysłał swoich najlepszych magów, by rozpostarli magiczną barierę nad całą doliną.
I tu widzimy to, o czym mówię, nie? Brakuje tej takiej obfitości masy, tej szerokości tej szaty, nie? Kurczę, jakbym księdza widział, nie? Tak, no po prostu księdza, nie? A swojej tam sutannie. I to właśnie, no, to jest sutanna moim <laughs> zdaniem, a nie szata. Taka prawdziwa, ciężka szata.
Ale coś poszło nie tak podczas jej tworzenia i wszyscy zostali uwięzieni wewnątrz.
Mm, ciekawy detal, mianowicie okna w wieży, że tam się pali światło, to też jest fajne, naprawdę. No i, i ten vibe Górniczej Doliny, tego dzikiego miejsca, który, które jest jakby, jeżeli chodzi o infrastrukturę, nie ma budowniczych dróg, nie ma, nie wiem, ludzi, którzy tam wybudują jakieś areały, jakieś tam dodatkowe chatki, coś tam, coś tam. Nie, no to jest dziki teren i fajnie to wygląda.
Skazańcy z buntu
Aczkolwiek, jeżeli sobie cofniemy jeszcze chwilkę,
jej tworzenia i wszyscy zostali uwięzieni wewnątrz.
żebym tylko złapał to. O, widzimy na dole, na środku ekranu. Widzimy, widzimy, przepraszam, płonące ognisko. I to jest też fajny, fajny taki detal, który powoduje, że mimo tej dziczy, która panuje, tam są jednak też ludzie. Podejrzewam, że tam chodzi, chodzi o ludzi, bo mogą być też orkowie, bo, bo nie wiem, z którego kadru jest to rzucone. Natomiast no, ktoś tam jednak w tej dziczy mieszka, albo nie wiem, robi sobie przerwę. Fajny element detali, detali świata, że, że no jakby ta imersja tego świata będzie, moim zdaniem, o wiele łatwiej do, do, do przyswojenia.
Skazańcy zbuntowali
No właśnie. I teraz y, tu mamy scenkę, gdzie gość tam morduje. No charakterystyczna scenka też w trailerze Gothica jeden pierwotnego, no pojawiła się. Y, pomijam znowu te stroje, które są takie bardzo lekkie, ale może po, po prostu ten sentyment Gothica mi został i, i, i to tak mnie gryzie. Pomijam też oczywiście, <laughs> bo to też czepianie się detali, no mimika gościa, który właśnie chłopa zaciupał yy, kilofem, jakby, nie, spójrzcie na niego. Yy, właśnie ci yy, żona powiedziała, że dzisiaj nie ma nic na obiad, nie? To taki poziom przejęcia.
i przejęli kontrolę nad kolonią.
Tutaj, jeżeli chodzi o rzut yy, zamku w starym obozie, yy, dziesięć na dziesięć. Po prostu rewelacja.
Podzielili się na trzy obozy. Stary
No i, i patrzcie, nie? Tutaj mamy most. Super, taki już podupadły, ze sztandarami mimo wszystko. Yy, rewelacja.
obóz jest zadowolony z obecnej sytuacji.
No i też jeżeli chodzi o fragment tutaj tego lektora, no to on już bardziej siada, nie? No to już właśnie, nie? Takie opowiedzenie tobie. Hej, tu jest stary obóz, to jest nowy, tam wiadomo, sekta. Ale jeżeli chodzi o takiego narratora do opowiadania o historii, to nie wziąłbym tej osoby. Natomiast do tego fragmentu, gdzie, gdzie ktoś mi tłumaczy po prostu, jak to wygląda w tej kolonii, to już, już, już zdecydowanie lepiej. W ogóle też fajny kadr. Widzimy, że y, żyjemy w czymś, co już upadło, nie? No to jest kolonia karna, to nie będzie piękny zamek, tam coś jest wyrwane.
Tak długo jak dostarczają rudę, król daje im wszystko, czego potrzebują. W nowym obozie
No i nowy obóz, nie? Tutaj jakby mm, miałem bardzo y, dużo wątpliwości, jak do tego podejdą, w sensie jak to będzie w ogóle wyglądać. Mm, bo jak zrobienie starego obozu jest dosyć proste, w sensie jakby to zrobienie go takiego w formie nowoczesnej, no to zrobienie nowego obozu, mówiłem o starym, jeżeli się tam nie przy, przejęzyczyłem, to tutaj e, widzę taką inspirację, nie wiem, Meksykiem? No zobaczcie, no to jest takie trochę, tak, takie realia, nie? Natomiast mega fajnie, mega fajnie, yy, takiej typowej organizacji, która jest poza głównym nurtem, która jest opozycyjna yy, i ta lokacja też to oddaje, nie? Jesteśmy jednak w jaskini, yy, przeciwstawiamy się pewnemu porządkowi, który został narzucony w tej, tej, w tej górniczej dolinie. Mega, no i pośrodku ten kopiec.
panuje jednak Że rudy można użyć do wysadzenia bariery.
No rewelacja.
Jest jeszcze
I sekta, nie? Bractwo Śniącego. To też dla mnie dziesięć na dziesięć.
obóz sekty na bagnie. Wierzą, że odzyskają wolność za,
Mm. Zdecydowanie, o, w ogóle... Mm. Popatrzcie, ja bym, ja bym rzucił takie hasło, że tutaj po tym nowym obozie i sekcie, i po obozie sekty i tutaj w ogóle tym przedstawieniu, ja tu czuję mega, że to robią to Hiszpanie, że alchemia jest z Hiszpanii, bo bardzo mi to przypomina właśnie takie klimaty voodoo.
za sprawą tajemniczego nowego bóstwa.
Ale mega, nie? No to jest stary klasyka.
Tak zaczyna się twoja podróż po otwartym świecie górniczej doliny. Tworząc Gothic Remake, skupiamy się na czterech filarach, które według nas
No i tutaj wchodzi element dubbingu tego lektora, w którym ja się mogę zastanowić, czy po prostu gość nie został podłożony tylko do tego filmiku. Jeżeli tak, no to okej, rozumiemy pewną koncepcję i jest okej. Jeżeli byłby w grze jako narrat-, narrator storyline'u, średnio, nie? Diego, fajna morda hiszpańska, gites, tutaj nie mam nic.
definiują tę serię. Symulacja żyjącego świata, eksploracja, fabuła i walka.
No i widzimy w końcu coś, czego brakowało w Gothicu jeden, nie? Bo mówi się o konwojach z, z tą rudą, wszystko, ale realnie to nigdzie nie było to jakby zaznaczone poza, poza warstwą narracyjną. Nie było właśnie żadnych jakichś wozów, nie było jakichś miejsc, nie wiem, takich, w których na przykład staliby strażnicy, którzy by jakby, wiecie, no taki outpost na, na, na drodze do, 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 do placu wymian, nie? No tego nie było. Tu widzieliśmy jakiś tam prymitywny atak mieczem, okej.
Podobnie jak tytuł z dwa tysiące pierwszego roku, Gothic Remake oferuje wciągający i realistyczny świat. Doświadcz złożonej symulacji życia na skalę niespotykaną dotąd w grach wideo. W ciągu dnia mieszkańcy kolonii wykonują różne czynności,
Tutaj tak naprawdę nie ma się co przyczepić. No to jest takie klasyczne, pokazano, że idziemy w bardzo prostej ścieżce rozwoju gry, nie? Mamy dwadzieścia lat, które pozwoliły nam tą technologię lepiej zaaplikować. Nie ma się co przyczepić, zresztą z trailera raczej tego nie zobaczymy, bo dopiero grając będzie można ocenić, czy faktycznie ten świat żyje.
podczas gdy bogata w swej różnorodności przyroda żyje własnym rytmem.
Bestyjki, tak powiedziałem, no tu zatrzymano na ścierwojadzie. No można się powiedzmy kłócić, nie kłócić, ale, ale jednak ten duch został utrzymany.
Dzięki temu ma się wrażenie, że ten świat może istnieć
No i tutaj są szkodnicy, nie? No i e, jak <laughs> szkodnicy tutaj wyglądają bardzo jak z LARPa Gothic. Tak ten y, ciężko zbrojny szkodnik, no spoko, nie? Koncepcja, koncepcja ok. Myślę, że przejdzie, można by tu było na pewno e, po prostu narzucić kwestię subiektywności, czy, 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 czy mega fajnie, czy fajnie. Na pewno nieźle.
Mieć bez gracza. Eksploruj kolonię na własną rękę i ciesz się niespotykaną dotąd swobodą, jaką oferuje
E, faj, fajnie widać, że udało mi się tak e, oddać pewien majestat miejsca, w którym się poruszasz przez te wysokie skały. Tego nie było czuć w Gothicu jeden.
jej otwarty świat. Jak na grę R P G przystało,
Był mega. No i tu mamy to w ogóle, to jest miażdżący fragment tego zwiastunu. Jeżeli to tak będzie wyglądać, rewelacja. Nie? Poczucie strachu poprzez mm, tą taką narrację dookoła gracza, że ty jesteś w ciemnym miejscu, bardzo zatłoczonym, takim, ale nie zatłoczonym postaciami, tylko obiektami, że to jest faktycznie ten las, nie? W Gothicu jeden też się to czuło, poruszając się po lesie, że jest niebezpiecznie. I tu myślę, że to fajnie oddaje jeszcze w ogóle ten pokaz w ogóle z tym błyskiem.
ty decydujesz, gdzie się udasz i kiedy.
Rewelacja.
Poznaj wiele interesujących postaci, odkryj ich cele i zdobądź ich szacunek, wykonując szereg złożonych
Fajna mimika twarzy, to muszę też przyznać.
zadań. To, jak rozwiążesz ich problemy, zależy wyłącznie od twoich wyborów. Niezależnie od tego, kiedy, w jakiej kolejności i czy w ogóle coś zrobisz, gra zawsze odpowiednio zareaguje na twoje
Mm, oczywiście ktoś, kto jest freakiem Gothica, to od razu usłyszał te dźwięki otrzymywanych obrażeń yy, używanych w jedynce i dwójce.
decyzje. Poznaj złożony i wymagający system walki z satysfakcjonującym rozwojem postaci. Pokonuj przeciwników za
No tu mam taki tyzona, znaczy to jest taki vibe gothicowy, bo podejrzewam, że to jest jakiś tam szkielet mag, nie? No ale...
pomocą różnych broni do walki wręcz. Eliminuj ich z dystansu lub zgłębiaj arkana magii. Pamiętaj, że każdy rodzaj broni zachowuje się inaczej, a jej skuteczność
O, i jak e, w większości tych mm, potworków nie miałem w sumie do zarzucenia, bo jest koncepcja fajna. Tak, pełzacz mi się nie podoba. Pełzacz stracił na masie. Wygląda po prostu jak licha. Licha mrówka, trochę przerośnięta, a te pełzacze to były takie zawsze, wiecie, takie wielkie gnoje, nie? W jedynce i dwójce. Trójce też, nie? Tam, tam poszli trochę inną stylistykę, ale, ale ta masa została, natomiast tu takie szkapy.
zależy od wytrenowania.
Kurde, jak takie wielkie komary. O.
Zdajemy sobie sprawę, że tworząc remake uwielbianej gry, nie jest łatwo sprostać oczekiwaniom jej wiernych fanów. Czujemy jednak, że jest tu przestrzeń, by dostarczyć nowe wrażenia, opowiadając nowe historie z kolonii i rozbudowując te, które zagorzali fani znają już od ponad dwóch dekad. Dużo uwagi poświęcamy też ulepszeniu wielu aspektów rozgrywki, na przykład wprowadzając zróżnicowane rytmy dnia i reakcje N P C-ów, bardziej złożone tworzenie przedmiotów
Fajnie, tu się totalnie zgadzam, chociaż jak widzicie, ja mam odpalone na tysiąc czterysta czterdzieści tutaj w H D ku, a widzicie ten fragment postrzępionego, nie? To tę pikselozę widać, nie?
i bardziej satysfakcjonujący rozwój postaci. Pomimo upływu czasu Gothic wciąż jest ukochaną grą wielu graczy. Dzięki możliwościom, jakie daje Unreal Engine pięć i wielu nowoczesnym funkcjom, Gothic Remake wkrótce na nowo rozpali tę miłość. Wierni fani, a także wy, którzy poszukujecie godnej
No i tu trochę bardziej już tych orków widać. Mm. Ja mam wrażenie, że ten topór jest chyba za duży w stosunku do jego ciała. E, ale no to już kwestia naprawdę subiektywnego. No, bardzo mi przypominają w, w, Gears, w Gears of Warze. Były, były takie mm, te szarańcze. Bardzo mi to przypomina. E, I mam wrażenie, że trochę straciliśmy e, tego vibe'u, tego uga-buga, nie? Ukaraka, ukaraka, e, gotikowego orka, tylko mamy mm, takiego generic fantasy.
R P G, witajcie z powrotem w kolonii.
No i dobra, no i tu mamy fajny zwiastun. Jeszcze przejdziemy sobie a propos, a propos dubbingu, nie? Bo to też, też się pojawił fragment polskiego dubbingu. Dobra, no to jedziemy. Ogólnie y, tu pokazana jest fajnie magiczna bariera. Bardzo mi się podoba, nie?
Cóż, pora rozpocząć nowe życie. Chciałbym o coś zapytać.
Wciąż żyjesz?
No Diego, no klasyka, wybranie tego samego aktora tutaj.
Dobrze. Jestem Diego.
Jestem...
Nikogo
Jeżeli to był bezimienny <laughs> i nie ma Mikołajczaka, tak? Chyba Mikołajczak grał, no to fuck up.
tu nie obchodzi twoje imię, chłopcze. Chyba że dasz im ku temu powód.
Tutaj mamy kadr, nie? I teraz totalnie nie mam pojęcia, co to jest. Po prawej podejrzewam, że jakaś wieża Xardasa, po lewej, nie wiem, ta stara twierdza czy coś. No, fajnie to wygląda, ale tu z kolei nie jestem w stanie się odnaleźć.
Proszę, proszę. Nowa twarz. Dopiero co cię wrzucili?
Ha! Niezła zdobycz.
Gdyby nie lawina skalna, kilku z naszych z pewnością wyszłoby ci na powitanie.
Krótkie demo. I wiecie co? Ja uważam, że idą w dobrą stronę, nie? Bo, bo ja słyszę mm, te głosy tych postaci i w, w, jestem sobie w stanie wyobrazić, do jakich postaci te głosy pasują. Oczywiście kwestia, jak potem je dobiorą, to jest, to jest inna, inna materia. Natomiast uważam, że mm, jeżeli mają być taki poziom, ma taki poziom być dubbingu i, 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 i na pewno się skupią, żeby ściągnąć jak najwięcej możliwie tych aktorów, którzy grali. No oczywiście oni niestety poumierali po drodze. No, taka kolej, kolej życia. A minęło dwadzieścia lat i, i ja osobiście, jak miałbym wystawić ocenę za to, za to co usłyszałem, to da, <clears throat> przepraszam, daję pięć na sześć. Bo ten chyba, <laughs> tak, czekajcie, kogo grał Klawiter? E, Nyrasa. No chyba, bo teraz tak, mamy Kirgo, mamy Diego, Draxa, Radforda, Świstaka, Oriego. Nawet nie wiem, kim jest Ori, ale yy, jeżeli tam był Nyras, jako ten, powiedzmy, z tym, z kim rozmawiał Diego, no to okej, ale że to bezimienny, no to dla mnie, no musi być, Mikołajczak powinien mu zapłacić, nie? Sowicie, moim zdaniem.
Naszych z pewnością wyszłoby ci na powitanie.
No i dobra, moi drodzy, to by było na tyle. Mam nadzieję, że będzie wam się fajnie słuchać tego mojego biadolenia. No a co, my na kanale się widzimy przy okazji gierek i yy, dobrych shotów. Także miłego dnia.